Majeczka, co to za pozycja żaby? Co to za pozycja żaby? To już jest chyba pełen luz.
No.
Tak, wiemy. Tak, przyszła ciocia Mirelka. Ciocia Mirelka rzadko odwiedza Maję.
No.
I Maja się tak wita. Kochani, ale to szczekanie to jest też dla nas oznaka tego, że ten pies zaczyna żyć, zaczyna pokazywać, co mu się podoba, co jej się nie podoba.
Mhm.
Szanujemy, ma do tego prawo, nas to cieszy. Pamiętajcie, my mówimy psy szczekają.
Tak. Dokładnie.
A Jasiek? A czy Jasiek potrafi szczekać?
Potrafi. Trochę coś tam czasami poszczeka. Kiedy ciocion idzie do adopcji?
No, idzie w połowie grudnia, więc trzeba będzie znaleźć następnego towarzysza, ale już tutaj z ciocią Anais mamy jakieś plany o połączenie Majeczki.
No. Mhm.
No też nie możemy na pewno niczego przyspieszać, bo podniesienie Mai z tego, w czym była, w jakim stanie do nas przyjechała, zdecydowanie lepiej zrobić dwa małe kroczki do przodu niż zepsuć coś, co nam się udaje.
Tak.
No i też mogę powiedzieć, że Maję bardzo cieszy, że się z nią po prostu jest. Nie trzeba jej dużo dotykać, przytulać. Ona przychodzi i wysyła sygnał, że chce. Natomiast lubi, bardzo lubi obecność człowieka, lubi, kiedy się do niej mówi, reaguje, podnosi uszy, łapie kontakt wzrokowy, ogon już coraz częściej w górze, więc piękne. To jest piękne, Majka.
Tak, to jest praca bardzo długa. I, ale no nikt nie powiedział, że wszystko da się zrobić w jeden dzień, szczególnie z psem, który no tak naprawdę nie wie, że jest psem. Nie wiedział, że jest psem, jest po takich przeżyciach, że trzymajcie kciuki za Majkę.